W tym roku Mistrzostwa Europy odbywały się we Włoszech, w Weronie.
Na mistrzostwach były 24 kraje, a w naszych kategoriach startowało 10 drużyn z różnych krajów.
Z Shivy była drużyna Freestyle Pom Youth w wieku 12 do 15 lat oraz Kid Beat, drużyna Hip Hop Youth, także w wieku od 12 do 15 lat i występowało 16 i 18 zawodniczek.
Zajęłyśmy szóste miejsce w kategorii Cheer Pom Youth i dziewiąte miejsce w kategorii Cheer Hip Hop Youth. To są bardzo wysokie miejsca jak na Mistrzostwa Europy.
Przed startem towarzyszył nam stres.
Po starcie była lekka taka satysfakcja, ale też byliśmy bardzo dumne, że zatańczyłyśmy.
Po zawodach udało nam się zwiedzić Weronę, balkon Julii, Wenecję, Sirmione, szczyt Monte Balto. Bardzo nam się to podobało, ponieważ na jednym wyjeździe mogłyśmy i zatańczyć na zawodach, i pozwiedzać.
Dziękujemy naszym rodzicom za to, że nas wspierali i pomogli nam wyjechać na Mistrzostwa Europy.
W tym momencie mamy wakacje, a po wakacjach będziemy ciężko ćwiczyć na Puchar Polski, aby dostać się na Mistrzostwa Europy, które odbędą się w Norwegii.
Głównym partnerem przygotowań i startów było województwo małopolskie.
Przed startem towarzyszył nam... O Boże. <laughs> Mogę jeszcze raz.
Weźmiemy się do ciężkiej pracy na...
I pozwiedzać.
Takie mini wakacje.
No, na zawodach było 24?
Tyle.
Jezu, to ja tego nie będę mówiła, jak ty to powiedz. Bo ja za dużo powiedziałam. No właśnie, ty to powiedz wszystko.
Bo jedziemy na Mistrzostwa Polski.
To jeszcze raz.